Stoimy obok gąski Franc z motywem koła młyńskiego. Koło młyńskie sugeruje gąsiorowickie młyny wodne. Obok nas plansza prezentująca szlak młynów wodnych w Gąsiorowicach i częściowo w Jemielnicy. Młyny usytuowane były wzdłuż rzeki Jemielnicy, a ściślej mówiąc wzdłuż kanału młyńskiego, który jest, wybu- został wybudowany w przeszłości staraniem jemielnickich cystersów dla potrzeb młynów wodnych. Młyny oczywiście już nie działają. Ostatni młyn zakończył swoją działalność w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Po niektórych młynach zostały tylko fundamenty. Najstarszy młyn pochodzi z szesnastego wieku. Mówię oczywiście o tych siedmiu gąsiorowickich młynach. Dwa młyny pochodzą z wieku siedemnastego, natomiast cztery to osiemnaste stulecie. Obecnie pozostały zabudowania po czterech z byłych młynów. Po trzech nie ma już śladu, nawet nie widać fundamentów. Ostatni młyn w Gąsiorowicach pracował jeszcze w latach sześćdziesiątych ubiegłego stulecia, z tym, że miał już napęd elektryczny. Dla ciekawości powiem, że kanał Młynówka biegnący obok rzeki Jemielnica liczy sobie w obrębie Gąsiorowic około czterech kilometrów i kończy się obecnie w granicach administracyjnych sąsiedniej wsi Łaziska, gdzie był ostatni z tych siedmiu młynów zaznaczonych tutaj na planszy.